Świat stoi otworem.
I ja wiem, że ja bym tego żałowała po prostu.
Zamieszkamy w drewnianym domku w środku lasu.
Ja już cały dzień się tym stresuję.
Jeszcze raz.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, przyjechały do mnie siostry do Holandii, bo teraz tutaj mieszkam, odwiedziły mnie. No i postanowiłyśmy wspólnie nagrać razem film. Dawno, dawno razem nie nagrywałyśmy. Wydaje mi się, że nie ma tego typu filmu na moim kanale jeszcze, nigdy nie było. No i właśnie sobie tak luźno pogadamy na różne tematy, między innymi właśnie na temat przeprowadzki. Co wy o tym sądzicie? Więc zapraszamy do oglądania.
Więc tak, jeśli chodzi o twoją przeprowadzkę, no to ja na przykład bardzo namawiałam Adę do tego wyjazdu, no bo uważam, że właśnie zmiany w życiu powinien każdy z nas zrobić i każda zmiana w życiu, no pcha po prostu do rozwoju, więc no ja namawiałam bardzo Adę.
No pamiętam.
Ola?
Ja w sumie byłam tak sceptycznie nastawiona, bo bałam się trochę, że Ada się może w tym nie odnaleźć i no też w sumie bardziej chodziło mi o to, że będę tęsknić <laughs> i że no po prostu no w jakiś sposób na pewno to odczułam, co nie, no bo z Adą, jak wszystkie mieszkałyśmy w Warszawie, no to się widywałyśmy, no w szczególności ja często z Adą, bo Aniela wiadomo miała jakieś tam walki i my z Adą na przykład co tydzień na jakieś zdjęcia chodziłyśmy.
A, nie chciałam mnie stracić. Mhm.
I no, ale w sumie jestem pod wrażeniem, bo naprawdę Ada na razie sobie super tutaj radzi i widać, że na nią to bardzo tak pozytywnie wpłynęło.
No też jeszcze właśnie jest tak, że te pierwsze miesiące pobytu tutaj, no to widać było u niej, że po prostu mega uśmiechnięta, zajarana, no bo nowe miejsce, bardzo ładny apartament z widokiem na cały Rotterdam, no to w ogóle samo to mieszkanie tutaj, wiesz, z takim widokiem codziennie rano jest sztosem dla mnie. I ja uważam, że właśnie trzeba w swoim życiu wprowadzać zmiany, jak najwięcej tych zmian. No jeśli się nie jest gotowym, no to zacząć od tych mniejszych zmian, ale no akurat ja w Adę, znaczy w sensie wiem, że Ada jest po prostu bardzo ogarnięta i
Taka zadaniowa, tak jak mama tak powiedziała kiedyś.
no poza tym tak, ale też się ją rzuca na głęboką wodę i ona się bardzo dobrze wtedy odnajduje. No, kurde, laska podróżowała do Japonii sama wielokrotnie, na jakieś wolontariaty, mieszkała u rodzin japońskich, więc mówcie
No.
Ale
więcej.
Chwalmy, chwalmy!
łechtacie moje ego. Nie no, w sumie ja naprawdę bardzo się bałam tej przeprowadzki i bałam się, jak zareaguje psychicznie, bo ja się boję zmian. Ja się boję wielu rzeczy, a zmiany są takie, które naprawdę doprowadzają mnie do takiego No nie wiem, no ja wiem, że są dobre, ale ja się ich boję.
No.
I po prostu ja całkowicie zapomniałam o tym moim poprzednim mieszkaniu. W ogóle za nim nie tęsknię. Tęsknię za Polską i tak dalej jako krajem, ale za swoim mieszkaniem, co myślałam, że będzie dla mnie najgorszym takim ubolewaniem, no bo kupiliśmy mieszkanie, kurde, niedawno robiłam house tour, a teraz będę robić, ostatnio zrobiłam kolejny house tour, a ja w ogóle.
Mhm. No ale teraz już mówisz nam tutaj tak nieoficjalnie poza kamerą, że zaczęła tęsknić, nie? Za nami, za domem, że tutaj po prostu w Holandii nie czuje, że to jest jej dom, nie?
Może jeszcze poczuję.
No ja na przykład sobie nie wyobrażam nawet teraz, żeby do innego miasta się wyprowadzić, co dopiero do innego kraju, więc dla mnie to jest
No właśnie, a ty,
No, no.
takie.
Ola, mogłabyś, nie, czyli co, nie wyobrażasz sobie, że mogłabyś mieszkać z...
No to znaczy, no na ten moment na przykład w ogóle nie wyobrażam sobie, ewentualnie, żeby się, nie wiem, może przeprowadzić do innego mieszkania po prostu, ale dalej w Warszawie, co nie? Ja bym na przykład, no nie wyobrażała sobie, żeby wyprowadzić się, ale dlatego, że ja jestem taką sentymentalną osobą, że no ja na przykład, no nie wiem, mam miliony rzeczy, które mi się z kimś kojarzą i tak samo jest właśnie z mieszkaniem, że na przykład jak ja się będę kiedyś wyprowadzać z tego mojego mieszkania, to będzie dla mnie, tak samo jak się wyprowadzałam przecież od mamy,
Mhm.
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 to był dla mnie taki szok i no taka nostalgia i w ogóle takie poczucie, no jakby jakaś część ciebie odchodziła, no nie wiem, to jest takie dziwne.
Mhm, mhm.
Więc no nawet do innego miasta. I też przede wszystkim dlatego, że no wszystkie najbliższe osoby mam tutaj, a ja jestem taka, że dla mnie jakby rodzina i przyjaciele są dosłownie na pierwszym miejscu.
Mhm.
Ja bardzo potrzebuję takiego stałego kontaktu, widywania się i w ogóle.
No, a u mnie jest zupełnie inaczej.
Ogień i woda.
Znaczy, bardzo lubię Warszawę i bardzo lubię Polskę i chcę mieć dom w Polsce i po prostu mieszkać w Polsce, ale mamy z Tomkiem tak, że no chcielibyśmy pomieszkać w innym kraju. Niemcy, Paryż, Włochy albo ciepłe kraje, Bali, <laughs> Meksyk, czy właśnie Stany.
Nowy Jork, Malediwy.
Ja bym bardzo chciała pomieszkać. Może nie tak, że w jednym miejscu na 10 lat, ale tutaj rok, tutaj dwa, tutaj, no po prostu, a najlepiej to mieć kilka domów na całym świecie.
Tak, i być milionerem.
Tomek tak zawsze mówi, że chciałby mieć w Afryce dom, że chciałby mieć
Na Marsie.
w Szwecji albo w Norwegii, bo tam jest taki klimat wikingowy, a my bardzo lubimy wikingów i taki klimat właśnie Tych krajów skandynawskich. No ale tam jest też trochę depresyjnie i pogoda jest taka ciemna. <laughs> Dziwna pogoda.
Ciemna.
Ciemna pogoda.
Więc brakowałoby nam jednak tego słońca.
Pochmurna.
Więc, ale no, ja bym chciała też w Azji mieć dom, albo właśnie na Bali.
O, wymieniła 100 miejsc.
A wiecie, co jest moim takim największym marzeniem? Zamieszkać może nie na całe życie, cały rok, tylko właśnie na jakiś czas na prawie bezludnej, egzotycznej wyspie, takiej, wiecie, piaseczek, krystaliczna woda, palmy i moja chatka. I od czasu do czasu przypływająca łódka z jedzeniem.
No, to jest niesamowite.
Ale byś tam sama była?
No nie no, z mężem, może z jakimiś przyjaciółmi, kilkoma.
No, a Ada jest takim typowym introwertykiem po prostu, który raz...
Ja jestem ambi. Nie jestem ambi.
Ja jestem ambiwertykiem.
Ty jesteś Ty jesteś
A ja?
Znaczy...
ekstra.
<laughs>
Ekstra!
Kurde, no nie wiem, ciężko to stwierdzić. Na przykład ja jestem taka pół na pół, ale no to jesteś taka, że możesz sobie przez miesiąc siedzieć w domu i masz takie no, a ja po prostu mija kilka dni.
No.
Muszę się z kimś spotkać, muszę coś porobić, marnuję swoje życie. Ale no dlatego różnie to jest.
No bo w sensie ekstrawertyk czerpie energię od ludzi, a introwertyk czerpie energię z przebywania ze sobą.
No ale to w takim razie ja jestem introwertykiem, tak? Ja nie czerpię energii od, znaczy lubię ludzi i otaczać się ludźmi, ale to nie jest tak, że oni mi dają jakąś energię. Jak jestem sama w domu i sama coś robię, po prostu muszę cały czas coś robić i to mi daje energię.
Może jesteś intro?
Znaczy, no ja też lubię być sama w domu. Na przykład uwielbiam jakieś takie swoje wieczory, jak mam taki jakby self-care, co nie? Że robię sobie jakąś tam pielęgnację,
No Jezu, to ja też uwielbiam.
No, to chyba każdy.
włosy, oglądam sobie serial i tak dalej. Ale no jak po jakimś czasie, no zawsze mi brakuje takich właśnie, nie wiem, jakichś spotkań z przyjaciółmi, jakichś imprez, jakichś takich wyjść. Bo też zawsze jest takie ekscytujące, jak czekasz na coś na przykład i sobie wychodzisz i masz już zaplanowany jakiś outfit, już sobie wyobrażasz mniej więcej, jak to będzie wyglądać i to masz taką satysfakcję z tego po prostu.
A to ja też lubię czekać na takie wydarzenia duże.
No. Jak ja nie mam czegoś takiego zaplanowanego, to się dziwnie czuję.
Ale wiecie co? Ale jeszcze wracając do tych przeprowadzek, to ja zauważyłam to właśnie teraz tutaj, na tym wyjeździe, że nie macie wrażenia, że nieważne gdzie mieszkacie, jednak wszystko robicie w tym samym stylu. No, macie te swoje rytuały takie, poranne, wieczorne i tak dalej i przenosicie swój dom, na przykład mieszkasz teraz w innym kraju, ale ułożenie rzeczy, nie wiem,
Taką...
Mhm, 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 mhm.
wystrój, wszystko praktycznie jest to samo, nie? Czy ja mieszkając tutaj u niej kilka dni, to jakby rano robię praktycznie tą samą rutynę, co robię u siebie w domu, czyli przenoszę swój dom tutaj. To jest dziwne.
No ja akurat mam trochę coś takiego, że Robię tak, ale to nie jest to samo i mnie to czasami męczy. Na przykład, no nie mam, nie, na przykład nie lubię się malować nie u siebie.
Mhm.
Jak zawsze, jak jestem czy na jakichś wyjazdach, czy u jakichś znajomych, muszę się pomalować, ja już cały dzień się tym stresuję, bo wiem, że to nie wyjdzie mi tak, jakbym była sama u siebie w swoim pokoju, przy swoim lustrze, w tym samym miejscu.
A no, ja też nie.
No po prostu wolę, no ja zawsze byłam taką osobą po prostu, że ja muszę sama coś zrobić i najlepiej po prostu w swoim pokoju.
Nie.
Bez innych ludzi.
No, ale wracając,
Ja w ogóle ciągle zmieniam tematy.
a jeszcze, no właśnie, a jeszcze ty, Ada, chciałabyś dalej na przykład zmieniać miejsce zamieszkania, no bo będziecie mieszkać tutaj przez 2 lata.
Gadam o jakichś innych rzeczach.
Minimum, tak.
I czy chciałabyś, nie, kurde, ja chcę wracać do Polski, bo to jest dla mnie zbyt, zbyt przerasta cię mieszkanie, nie w Polsce.
No ciężko mi zaplanować właśnie takie rzeczy.
Jeszcze za wcześnie chyba.
Ja nawet nie planowałam tej przeprowadzki, a się odbyła, więc ja nie wiem, co będzie za 2 lata. Może będę w innym kraju, może wrócę do Polski, może zostaniemy tutaj, może będzie tutaj coś, może nie będzie tego. Ciężko powiedzieć.
Aha.
Więc nie chcę też tak na zaś mówić, żeby później na przykład nie wyjdzie to i ja będę musiała się tłumaczyć, czy nie wiem, czy coś. W każdym razie możliwe, że za rok już będę w innym miejscu. Za 2 lata jeszcze w innym. Wiecie. Świat stoi otworem.
Dajcie znać, jak wy macie w komentarzu, w ogóle skąd jesteście, czy mieszkacie w Polsce, czy za granicą. I
U mnie dużo widzów jest z Holandii właśnie.
ale wiem, bo ja też jak wstawiałam teraz, wiesz, jakieś story i tak dalej, to wszyscy o, mieszkam w Rotterdamie, albo o, gdzieś tam mieszkam, wiesz, obok Rotterdamu, spotkajmy się i tak dalej.
Mhm.
Więc no, sporo, sporo osób mieszka za granicą.
Spotkanie.
I czy wy byście mogli mieszkać za granicą? Jak wy do tego podchodzicie? No ja jestem jednak za tym, żeby jeśli macie możliwość wyprowadzki, czy to do pracy, czy nie wiem, wasz mąż do pracy, czy cokolwiek w tym stylu, to róbcie to.
No bo to też bardzo rozwija ogólnie podróże, ale też takie obcowanie z inną kulturą, z innym językiem.
Bo no właśnie.
To tak jakby wchodzicie trochę na wyższy level.
Tak, no takiego ogarnięcia.
No też, no ale też każdy ma inny charakter i wydaje mi się no na przykład, że są takie osoby, które wiadomo, że powinno się jakoś wychodzić z tych swoich stref komfortu, żeby się rozwijać i tak dalej, ale no też trzeba jednak zawsze na pierwszym miejscu stawiać to takie swoje samopoczucie jakby, no to zdrowie psychiczne, co nie?
No tak nie na siłę, tak, nie na siłę.
Bo no dobra, na przykład ja wiem, że jakbym sobie powiedziała, dobra, wyprowadzam się i ja wiem, że ja bym tego żałowała po prostu, no jakby znam swój charakter, co nie wiem, jakbym się czuła.
No ale to właśnie zależy od innych ludzi, co nie?
No ale czasami jest tak, że potrzebujesz zmiany, muszę coś zrobić, muszę coś zrobić, muszę coś zrobić. I dużo osób właśnie wtedy wyjeżdża. I wtedy tak jakby odradzają się na nowo.
No chociaż ostatnio, na przykład ostatnio mam taki okres w swoim życiu, że rozmawiałam o tym z moją przyjaciółką, że chciałabym się w sumie tak rzucić wszystko i nagle wyprowadzić do innego miasta i zacząć swoje życie od nowa. No, takie YOLO. Ale wiem, że po 2 dniach bym miała takie, chyba jednak wracam do domu.
No. No bo to trzeba mieć właśnie jakiś cel taki i też wiedzieć trochę, co się chce i wtedy na pewno jest łatwiej.
Mhm.
No albo też mieć jakąś możliwość, tak? Chociaż dużo osób, w sensie mieć jakieś możliwości do mieszkania gdzie indziej, nie? No bo tak z tobołkiem rzeczy bez kasy i tak dalej. Chociaż są i osoby takie, co tak robią, nie?
No robią, że kupuję bilet w jedną stronę. Co ma być, to będzie, nie?
No, nigdy ja.
Ale to po jakiś chyba takich trochę, po jakiejś
Szacun, no. Nie, ja to jednak jestem człowiek taki mocno stąpający po ziemi i ja muszę mieć, ja mam swój standard życia, ja nie potrafię z niego, nie chciałabym z niego zejść, więc...
Ja mam tak.
Ale kto wie, nigdy nie mów nigdy, może kiedyś mi się odwidzi i na przykład stwierdzę z Tomkiem, dobra,
hulaj dusza.
jedzie, tak, zamieszkamy w drewnianym domku w środku lasu i będziemy sobie robić opał.
No. Ale właśnie, a jakie macie takie swoje wymarzony dom? Jakby miał wyglądać? Na przykład wiem, że Aniela to lubi takie luksusowe klimaty, takie królewskie i w ogóle, a ja na przykład...
No tak. Wielkie przeszklone ściany, wiesz, lasy, w środku lasu też fajnie.
No ja mam coś takiego, że ja na pewno bym chciała mieć taki cozy domek, taki... No to może nie aż taki mega jakiś taki stary i w ogóle, ale taki po prostu przytulny, żeby było ciepło. Na przykład ja właśnie nie lubię takich mieszkań, w sensie podobają mi się, ale jakbym ja miała mieszkać, to nie lubię właśnie jak są jakieś przeszklone, albo jakieś białe, albo w jednym stylu wszystko. Ja na przykład jestem taka jak nasza mama, że lubię jakiś milion rzeczy. Ja jestem też takim zbieraczem, że nie wiem, jakiś milion pamiątek, obrazów, płyty, bilety i tak dalej.
Aha.
No, o, to ja nie, to ja zupełnie w drugą stronę.
I właśnie coś mi się takiego podoba.
Że minimalizm.
Minimalizm, no i tak.
O nie.
Ale bo to się zmienia, przecież ja byłam kiedyś taka jak Ola, a teraz mam właśnie, że jak najmniej rzeczy na widoku, bo mnie to po prostu drażni.
No tak. No bo tak, no ale wiesz, na przykład też chciałabym mieć taki domek, jeden jakiś taki właśnie.
Jeden willa, drugi
Różne style.
Tak, taki na przykład, wiesz, w górach, nie?
taki przytulny.
Taki domeczek drewniany po prostu z kominkiem i bujanym tym fotelem, nie?
Jedziesz sobie i tam wypoczywasz. Mhm. <laughs> Jak taka starowinka.
Ja... O, <laughs> to się porobiło.
Kilka osobowości. <laughs>
<laughs> No dobrze, no to chyba to tyle na dzisiaj.
No, koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takich filmach, czy lubicie takie luźne pogadanki, bo ja bym chciała więcej takich nagrywać, że po prostu gadam coś, moje przemyślenia na jakiś temat. Myślę, że to się może przydać wielu ludziom. No i dajcie właśnie swoje jakieś tam spostrzeżenia na temat tego, jak się mieszka za granicą, co myślicie na ten temat i tak dalej. I czy chcecie więcej moich sióstr? Może się przeprowadzą do mnie? Kto wie?
Może.
Ja nie będę się miał utrzymywać to.
Mi się podoba ta Holandia, jest tutaj fajnie.
Holandia jest duża.
Jest sporo miejsca.
Tak, pomieści się tu więcej Polaków. No i tyle w tym filmie. Żegnamy się. Pa!